Witam, ja jestem Knitek, a to jest moja nowa seria Zagrajmy, tym razem z gry Magicka. Nagrywane już po raz drugi, bo za pierwszym razem nie wszystko do końca wypaliło. Razem ze mną będzie grał...
No co, ja? <laughs> Siema.
No to nie wiem, Sneakers możesz powiedzieć.
No to sneak niech będzie sneak. O.
Sneak, dobra, będziesz Sneak. No, no to sobie zaczynamy, rozdział pierwszy, Pomroczne Widmo. Ja gram jakimś typem, którego mam z D L C i nie wiem kompletnie, jak on działa. Więc możliwe, że będę nagrywał to od nowa.
<laughs> Pominąć tutorial, nie?
Nie, nie, zosta- znaczy tutorial ogólnie pominiemy, no.
No właśnie, bo ostatnio <laughs> pamiętam, jak się pytałeś.
Banan! Tylko wtedy ogólnie nie, w ogóle nie, ogarnali, nie ogarnialiśmy, a ja nadal nie ogarniam. Ja nigdy nie ogarniam, tak a propos.
Tak a propos, to mam nowy najlepszy czar, a? Opie zarąbisty, powiedzieć jaki?
Nie. Wymyśl, jak to pominąć.
Nie chcesz? E, myślę, że spacją, wiesz?
Czekaj, bo mi się tu jakiś kod. Fuck. Jakiś kod mi się tu wyświetlał i chyba będzie trzeba go schować.
Shift tab, shift tab idź.
Wiem. A to później sobie go na filmie ten.
Wytniesz.
Ej, no za pierwszym razem też mieliśmy to gadanie? Nie pamiętam tego w ogóle.
Ja też w ogóle nie pamiętam. Kazałeś mi je pominąć, pominąłem.
Ale u mnie to leci.
No to pomiń spacją.
Nie działa.
Dobra, nie mów. <laughs> Nie umiem.
O, przesz, poszło. Kliknąłem myszką. <laughs>
No może myszką. <laughs> A.
Efekty stałe takiej rodziny można zniwelować za pomocą ich przeciwieństw. Jej! Haha, gram jakimś...
Ja ta spacja służy do wzmocnienia tarcz.
Tak, a ja opowiem moją śmieszną historię. Miałem sobie Magickę, później zepsułem moje konto Steam i złapałem e, błęd, ten, ostrzeżenie i zablokowali mi połowę funkcji. Później straciłem dostęp do tego konta i przepadło mi kilka gier. Mam teraz nowe konto, kupiłem Magickę sobie na jakimś tam tym charytatywnym, że z-, i zapłaciłem tam chyba piętnaście złotych za Magickę plus osiem D L C, pomiń to.
Mój wampir, gdybym mógł?
I mam teraz fajne takie postacie, jak widzicie. A mój brat chce być gwiazdą sezonu. <gasps> Jakie ty masz fajne portki.
Chłopie, to jest...
Czekaj, jak się tu chodziło? Dobra, tak. Jakie ja... Ej, patrz, jaki ja jestem tutaj przystojny. Przynajmniej w grze.
Tak, tak.
Denka, denka.
Tylko, tylko.
Hello, denka, denka.
Chłopie, wiesz jak jestem szybki, jak założę jeszcze zbroję?
Co zrobisz?
Jak założę zbroję, chłopie, to jestem taki szybki.
To, to ty nie masz ubranej zbroi?
Eee, magiczną, nie? Z, z tego kamienia.
A.
Pominąć to wszystko, nie?
Tak, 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 tak.
Ogólnie tu będzie tak, jak ktoś nie zna fabuły, że oni, o tam coś tam się zrobiło i teraz będzie ten i później, o to żyjecie i tyle. Ogólnie dziwne to jest, nie rozumiem tego. Ty łapiesz?
Hmm. No co? No to wiadomo.
No wiadomo. Dawaj tam banan.
Banan. Tak. Patrz, jak szybko tutorial przyszliśmy.
Jej. Postęp w osiągnięciu. Właśnie, ja będę miał non stop o achievementach informacje, bo tak jak mówiłem, od nowa mam grę.
Ja też mam.
Nowego pupilcela.
<laughs> Chociaż już miałem to. Spacja. Trzy nowe.
Wow! Postęp w trzech, no.
Patrz. I patrz na to. A widziałeś też, że można dodać do tego?
Patrz jak nawalam. Wow!
Aha.
Wow, co to jest?
No nic. E, broń. <laughs> A pokazać ci coś? Patrz. Widziałeś to?
A tym jak cię... A ja cię po dwieście tym strzelam, a ich po sto. Ty jesteś jakiś wrażliwy na coś.
Patrz. Patrz.
Patrzę.
Widziałeś, że jest miecz?
Ło! No, jak żeś to zrobił?
Hopie, tajemnica. Patrz.
Aha, już wiem jak.
Patrz. <laughs>
Au!
Palisz się, a...
Od, odwal się.
Czekaj.
Też tak umiem.
Chodź tu. Chodź tu, mam... Okej. To dalej, nie?
No. Czekaj, pod tabem były informacje o tych przedmiotach?
No, pod tabem.
Ciemny ekran, ciemny ekran. Jest, dobra. Wezmę sobie gumę. No, no, no. Gość go przewrócił. Co to jest za kostur?
Hmm. Gandalfa. Czekaj, no nie mogę kliknąć. Jest. Kostur białego czarodzieja.
O, ja chcę twój. Ty czekaj, zobaczę co mój robi.
Zwiększa zasięg światła, światło budzące strach. Hmm.
Mm.
O, powiem, że zginął. <laughs> Idziesz?
Czekaj. Zdolność aktywna, cios z zaskoczenia. Muszę ogarnąć, co to robi.
Aha, fajnie, mojego kosturu się używa do wieszania prania. Wezmę ten twój.
sto sześćdziesiąt ci zadałem. Jeszcze się palisz.
Dzięki.
Nie ma za co. Zawsze cudo.
<laughs> Ej, wait, zobaczę, co ten twój ten robi kostur.
Patrz.
Mm.
Naciśnij środkowym to szarże.
Szarża. Ja, ale fajne.
Nieprzydatna.
Przydatne będzie.
Wątpliwe.
<laughs> Po ryju dostałem. Czyli tu coś jest schowane?
O, nieprzydatna. tysiąc sześćset. Czekaj, zobacz ile ja ci zrobię. Stój, nie ruszaj się.
Pal się.
No. Zobacz ile na tobie, nie? No już.
No rób.
<laughs>
Ale przynajmniej nie padłem, no nie?
Poczekaj, ale... Dobra, nieważne.
<laughs> Ah, never mind.
Never mind. Łosie.
King's Quest. Juhu.
Zabiję cię, nie wsunąłeś się.
Dobra, to idziemy po tą księgę tam na prawo, no nie? Ała! Przestań.
A pamiętasz jak się robiło? Najlepiej? Czyli nie to.
No dobry, dobry. Uhuhuhuhu. Dzięki.
Ha, ha, ha. Wiesz, jak teraz będziesz szybko chodził? Odmroź się lepiej.
Yeah.
Dobra.
Au.
Zaraz zacznie znikać to...
Oj, to nie to. <laughs> Jakie mózgi.
Sherlock Holmes.
O, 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 ledwo, ledwo.
Smar. Ja go nie używam.
Smar, jak to było?
Ja już doszedłem do tego momentu dalej nawet.
Dobra.
Nie, nie będę spoilerował, jak ktoś nie grał. <laughs>
Spolieruj. E, dobra, odcięło się. Chwila. Patrz, patrz co zrobię. Ej, nie, nie działa tak. Tak działa.
To jest chyba lepsze. Chodź. E, nie tu.
Ups.
Gin teraz. <laughs> No chodź tu. No.
<laughs>
Przy siebie się też utopiłem, bo chciałem grać. Ja grać. Już przegrana. Nawet nie doszliśmy do jakichś creepów.
Ojej. Not found. Ej, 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 bo mam like. Dezorientacja, co to robi?
Dobra, chodź szybko, dojdziemy do tego momentu. Kurde, żeś mi zrobił.
Co żem ci zrobił?
Nie widzisz?
Co?
Pomylone mam kierunki.
Serio? Ej, no bo ja nie mogę wyjść.
No.
Cofnij się.
Czekaj, już przestało. No chodź szybko, dojdziemy do tego momentu.
<laughs>
Dam ci zaraz wywalenie na pulpit, to będziesz miał.
Nie, bo mi się zepsuje plik.
Dali mam tą? Okej. Mamy tą księgę? Nie mamy jej.
<laughs> Nie ten.
Debila. <laughs> Teraz.
Breakdance.
A.
Ja chcę otworzyć. Masz ty. A nie, to ja.
No widzisz?
<laughs>
Nie ruszę się.
O, ratuj! <laughs>
No cóż.
Przywołaj mnie. Ej, wlało. <laughs> O, dzięki.
Dobrze, ja tu jedną polskie strony.
Ej, nie mam teraz tego fajnego. O, dźgnąłem cię. Ej, bo mi się not found jakieś rozrobiło. Nie wiem, o co chodzi. Mhm. Uwaga! A. Aha, można tędy, okej.
Nie, nie można. <laughs>
Punkty kontrolne przywracają cię w tamtym miejscu, gdzie pad... Jak padniesz, pad przywracają cię w tym miejscu. Dobra, mniejsza o to. Magicka, Magicka. O, lecimy. Przepraszam, że będę beznadziejnie komentował, ale ja tak mamy, że jak ten... No, mniejsza o to. Za bardzo się wylozowy-, wyluzowywuję przy tej grze.
A to... Pist. Zepsułeś mój czar. A tam przy okazji babka, nie?
Ups. Mięcho!
O, głowa. <laughs> Weź sobie tą różdżkę.
<laughs> A czekaj, mogę cię dźgnąć? Czekaj.
Chodź.
Chciałem cię dźgnąć.
Później mnie dźgniesz. Najpierw sobie wezmę Excalibur.
Jakieś znowu not found bomb.
Jakieś gry. Okej. Okay. O nie, pistolet jest lepszy chyba. Co on daje?
Był lepszy.
O, widzisz.
E, lol, ty jesteś odporny na pociski.
No.
A, dostał w plecy.
Ale jestem podatny na...
Czekaj, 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 bo muszę zobaczyć, jak ten mój kostur działa. E, karabin. Średnie fizyczno-ogniowe, broń dystansowa, pociski wybuchają przy kontakcie z celem, podpala cel. E, kostur, cios zaskoczenia. Chwila, czekaj, spróbuję cię tym dźgnąć.
W, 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 A, S.
O lol, nie trafiłem. Chwila, czekaj, niech się załaduje. Eee. Gówno.
<laughs> Patrz. Nie lubię tego.
Ja też nie lubię tego filmiku akurat.
Nie filmiku. Pokazać, jak szybko chodzę, jak mam ten?
Czekaj, chodź tu.
Patrz.
Mm.
<laughs> Ognie mnie, albo nie.
Dzięki. Będę szybszy.
O. <laughs> Nie no. Szybcy wojownicy. O.
O! Idziemy walczyć ze złem. Zabijać wszystko, co <laughs> złe. Nie. O, o, panowie. A, rozstrzelanie. Ej, mają takie pały fajne, można wziąć, nie?
Boże. Weź mnie.
Co?
Albo, albo mam pomysł, sam się zabiję.
<laughs>
Dobra, już nie musisz. <laughs>
Oho, ho, jakiś Matrix. Uniknął kuli.
No wypadł mi stamtąd. Dobra, teraz trochę słabszy czar. Wyjdzie.
Ej, no chciałem go w dupę ugodzić. <gasps> Dość trollowania. Uhuhu, osiągnięcie. Jak te wszystkie achievementy z Magicki. A nie, bo pewnie połowa jest związana z wszystkimi D L C, a ja nie mam wszystkich. O, jaka fajna siekiera, ja to chcę. Czekaj, spróbuję cię dźgnąć. Hehe.
Nic mi nie robisz.
No i straciłem ten twój pistolet.
I dobrze ci tak. <laughs>
A będę teraz siekierą, będę walił z aksa.
Spokojnie, jak zginę, to go będę miał znowu.
Jestem magiem i walę z aksa.
Chcesz go znowu?
Nie.
To dobrze.
Rozdział goblina.
Ja bym ci nie dał.
I oto, czekaj, teraz nie przewijaj. Oto nasi młodzi, dzielni czarodzieje wyruszyli na niebezpieczną wyprawę prowadzeni przez Diablo przystojnego Vlada. Czyżby to Vlad mówił? Który bynajmniej nie jest wampirem. Gdy dotarli do lasu Fornskogergur, nie mieli już wątpliwości, że mają do czynienia z mrocznymi siłami. <gasps> Trzymając przycisk rzucania lub podczas wyzwolenia czaru możesz